Firestone Vanhawk dwa Winter to zimowe opony ze średniego segmentu cenowego przeznaczone do pojazdów dostawczych. Ogumienie Firestone powstaje w technologii opracowanej przez Bridgestone. Marka jest częścią japońskiego koncernu. Poszukujesz opon o najkorzystniejszym stosunku ceny do jakości? To model idealny dla Ciebie. Firestone Vanhawk dwa Winter to opony bardzo ekonomiczne w eksploatacji. Zapewniają niskie opory toczenia i długie przebiegi. Asymetryczna rzeźba bieżnika doskonale radzi sobie na śniegu i lodzie, czyli w typowo zimowych warunkach. Innowacyjna mieszanka gumowa zachowuje elastyczność w niskich temperaturach, dzięki czemu auto prowadzi się stabilnie. Firestone to dobre osiągi, wysoki komfort jazdy oraz wyjątkowa wytrzymałość. Firestone to jakość gwarantowana przez lata doświadczeń w branży oponiarskiej.